Oops.
Fa la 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 la. Troll the ancient Yuletide carol. Fa la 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 la.
Witajcie kochani w kolejnym dniu vlogmas! Chciałam być taka radosna jak Grzebelek. <laughs> Nie jestem. Nic mi się nie chce. A tyle rzeczy do zrobienia. Sprawa wygląda następująco. Dzisiaj przychodzą panowie, którzy mają zamontować, no światłowód już jest zamontowany, ale mają podłączyć internet do światłowodu. No i tutaj wewnętrznie mój tata stwierdził, że i tak to zrobią, bo muszą to zrobić. Inny mężczyzna, że tak powiem, tutaj taki prywatny, powiedział, że się chyba nie da, bo w tym miejscu, gdzie chce, żeby to było przyciągnięte, to tam trzeba by było znowu nową instalację robić. Mam nadzieję, że ci panowie, którzy przyjdą, po prostu im się nie da wyboru, im się powie, tutaj można ciągnąć i koniec, kropka. Jakkolwiek to brzmi. I yy, że postawieni przed faktem i jak się im nie da innych wyjść, to po prostu innych możliwości, to oni to po prostu zrobią. Bo jak nie, to pojadą. A już męczą mnie od rana i wczoraj też, od wieczorem i dzisiaj od rana męczyli mnie. A można wcześniej, a można wcześniej, a można wcześniej niż koło, yy, niż między szesnastą a dwudziestą. Nie, bo zaznaczyłam, że nie. Więc tak wygląda dzień. Czuję, że Izunia już tam zalała kawę. W salonie stoi część rzeczy z jednej witryny, z jednego pokoju, ponieważ y, po prostu chciałam, żeby mieli swobodny dostęp do miejsca, w którym chciałabym, żeby stał router. To takie brzydkie coś, co muszą wam wyprowadzić i to po prostu musi być. Jak ja się dowiedziałam, że oni mają przyjść, przewiercić z zewnętrznej instalacji światłowodu to do, jakby przez budynek, gdzie jest bardzo gruba ściana, bardzo gruba ściana, to już widziałam, jak on z jednej strony wierci, z drugiej odpada pół ściany. Jak wierci i się przewierca przez kable, jak wierci i przewierca się przez y, po prostu wszystkie instalacje, które są, więc nie. Jest tylko jedno miejsce, jedna dziurka, którą może ten kabel przejść, bo już kiedyś tam mm, pewna instalacja przechodziła. Koniec, kropka. A ponieważ jest brzydka pogoda, <laughs> to stwierdziłyśmy, że trochę trzeba wyłożyć podłogę czymś, żeby panowie nie natręplali, no bo przecież nie będę im kazała zdejmować e, buciorów. Oni będą chodzić dookoła domu i pewnie w ogrodzie coś, nie, ja sobie to wyobrażam. Staram się.
Zostałam doceniona, dostałam wirtualnego, znaczy przesłała do mi buziaka. Zaraz wam pokażę, jak żabelek się męczy. No i co? Pokażę wam też dzisiaj y, jedną monsterę. Ja po prostu tego nie rozumiem. Ta monstera stoi, jest w ogóle zlekceważona, bo mało kto w ogóle wchodzi do tego pokoju. I chyba właśnie przez to ma liść na liściu. Ona po prostu jak nienormalna. Ja nie jestem w stanie już się dostać do okien. Może dzisiaj się gdzieś wybiorę na jakiś spacer. Może nawet żabelka zabiorę. Żabelku!
Nie ma mojej osoby dla twojej osoby.
A jesteś jakaś obrażona?
Jeszcze się zastanawiam.
Przejebane. A propos rynsztoku. Przejebane. No i tak to właśnie wygląda. Tu żabelek robi jakąś instalację z folii. Oczywiście takiej śliskiej, że można się zabić. Eee...
Pracuję na tym, co mam i co mi dowieziono.
No ale mogłaś pojechać gdzieś do jakiegoś sklepu, żeby kupić.
Ale te folie wszędzie są takie same.
Nie, jest taka czarna grubsza, wiesz? Albo szara.
Ta czarna grubsza to nie jest na ziemię. Czarna grubsza to wiesz na co jest.
Czarna grubsza to jestem ja.
Mm.
Zobaczcie. Wczoraj było wycierańsko kurzu z tego i powiem wam, że tego kurzu w ogóle nie było widać.
Podaj mi taśmę.
Ale na tych szybach to się tak ślicznie osadza ten kurz, że to jest szok. I to są witryny, które były kupione w Ikea i przyznam wam, że bardzo ciężko je było dostać w tym ciemnym kolorze.
Czy mogę coś dodać?
No.
Język polski się deklinuje.
W Ikei, dobrze, proszę bardzo.
W, w Ikei.
Niech ci będzie.
Podobno szkolą pracowników Ikei, że nie wolno odmieniać, ale to nieprawda.
Dobrze, jesteśmy w Polsce. Polska dla Polaków.
Julia!
<laughs> Więc yy, kupione były w Ikei, deklinujemy i przyznam wam szczerze, że bardzo one są ładne i naprawdę w bardzo atrakcyjnej cenie jak na witryny, bo witryny są zazwyczaj dosyć drogie, ale akurat ten wzór mi się podobał.
Dziękuję.
Oczywiście w drugiej witrynie ja dorobiłam po prostu półki szklane, bo można to zrobić, żeby więcej rzeczy się zmieściło. Ale przyznam wam szczerze, że te szyby, ja nie wiem, jak one są zrobione. To są szyby, które przyszły tak brudne, takimi po prostu maziami yy, wysmarowane i tego się nie da zmyć. One po prostu są nie do zmycia. Ja już próbowałam miliona sposobów i nawet jeżeli to zetrę, to to na przykład za trzydzieści minut z powrotem się pokazuje. Masakra.
Bardzo korzystna pozycja.
No.
W tych witrynach najładniej da się wyeksponować kolorowe szkła. Wiem, że wiele osób kupuje te witryny też do roślin, bo one jakiś taki mikroklimat pozwalają stworzyć, ale naprawdę no nie wyobrażam sobie, żeby Takie właśnie szklane projekty trzymać w drewnianej witrynie, bo ona po prostu zjada.
Tak. Na rośliny, no. Mhm. Takie, no tak, bo to nie są takie... Tak.
Nie, nie skumałoby się to.
Drewniane witryny to bardziej właśnie do jakiegoś e, antycznego mm, cuda.
Jakieś porcelany.
O, ładna pozycja, bardzo ładnie wyglądasz. Kiedy kobiecie stają piersi. <laughs>
Ja pierdzielę! Naprawdę?
Kiedy myję podłogę. <laughs> Nieważne, ale to są żarty w moim stylu. Albo wujka Gienka z wesela, z imprezy, ze świąt, przy sałatce jarzynowej, śledziu i tak dalej.
Śledzik lubi pływać. To by ci Gienek powiedział. <laughs> Kiedy próbujesz znaleźć kadr bez śmietnika.
To jest koszula, ta twoja koszula tu leży. Wybaczcie, jest bałagan trochę, więc musicie się przyzwyczaić, że jest śmietnik. Może kiedyś sprzątnę, ale nie powiedziane, że kiedyś w ogóle.
Słuchaj, no bo to jest taki właśnie inside time, zanim się zacznie ta choinkoza.
Tak, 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 trzeba.
To powinnyśmy, wiesz, żeby potem tego nie robić. Wiadomo, że wystarczy raz na pół roku odkurzyć wszystko.
<laughs> Ehm, przy okazji mam do Was pytanie. Proszę mi tu ładnie, grzecznie w komentarzach, bo wiem, że jesteście z różnych regionów Polski. I wiem, że jest tutaj, wiem, że jest tutaj też trochę nowych osób. A te, które są nowe i nie subskrybują, to serdecznie zachęcam Was do subskrybowania, ponieważ to jest bardzo motywujące, kiedy przybywa subskrypcji i w ciągu roku na przykład przybywa ich sto <laughs> tysięcy. <laughs> Słuchajcie, jak tutaj wszyscy jesteśmy, szeleści mi Izunia folią. Chciałam Was zapytać, proszę mi wymienić Wasze tradycyjne potrawy świąteczne. Nie ma to, nie ma opierniczania się. Chcecie odpisać na coś innego w komentarzu, możecie napisać dwa komentarze. Może być jeden komentarz o czymś innym, pewnie Ina zaraz jakieś hasło wymyśli, albo wymyśli je później, ale proszę mi opisać, jakie jecie potrawy świąteczne, ale koniecznie z jakich jesteście okolic też, no bo to mnie bardzo interesuje, w jakich okolicach jakie się je potrawy świąteczne, jakie są najbardziej popularne. A być może w następnym vlogu ja Wam opowiem, jakie są e, u nas potrawy świąteczne, w sensie u mnie, bo u nas się trochę różnią te potrawy, nie?
Nie.
No nie, wy jecie na przykład co? Grzybową, nie?
Nie.
A u mnie w domu była i grzybowa, i barszcz czerwony, w sensie mm, ze strony y, mamy zawsze wszyscy gotowali grzybową, a ze strony taty barszcz czerwony z uszkami.
Tylko barszcz.
No ale ponieważ barszcz czerwony z uszkami jest z uszkami mojego taty, to wiadomo, że jest najlepszy na świecie. I w ogóle dzisiaj mm, do mojego taty przyszły pewne urządzenia, które może zamontować w części dekoracji świątecznej i ją naprawić i zobaczymy, czy to wyjdzie. Mam nadzieję, że wyjdzie, bo bardzo mi się podoba ta dekoracja, a jest oczywiście second hand.
No, jakiś przegląd trzeba by było zrobić.
Może trzeba by było. Dajcie znać, czy chcecie przegląd ym, dekoracji świątecznej z lumpa, ale z drugiej ręki może po prostu, bo nie tylko z lumpa.
Z lumpa.
Mhm.
No. Tymczasem się rozłączam, bo nie chcę, żeby ten vlog trwał trzy dni, a poza tym mam y, chore dłonie, więc trzymanie kamery jest bardzo bolesne. No, Zdenku?
Ładnie?
Bardzo pięknie.
Bardzo, bardzo pięknie.
Bardzo pięknie.
Słuchajcie, hasło na dzisiaj to jest wazon Zbigniewa. Piszemy w komentarzach. Kto dotrwał do tego momentu, pisze wazon Zbigniewa. A ja mam trochę inne podejście właśnie do kwestii subskrypcyjnych. Staram się nie sprawdzać liczb i statystyk i zachęcam do tego wszystkich. Szczególnie tych o imieniu zaczynającym się na J.
Kawusia dostałam do rąk własnych. Tu pudełko, tam dzbanek, tu druga kawa, tam rzeczy na łóżku. Tu na łóżku. Co ja gadam?
Na
Kawusia. I usiądziesz przy tych szklakach.
tak na ciupelek, tak wiesz, ja mam dup, dupeczkę jak normalnie orzeszek.
Orzeszek. Tam jest winowajca, zdrajca i, i wszystko.
Ej, dlaczego? Po pierwsze krzywo, po drugie dlaczego?
Krzywo. Bo nie patrzę w obiektyw, tylko tak trzymam jak mi...
Dlaczego?
Bo jak się ruszysz, to się mogą potłuc.
Dlatego nie ruszam się. Cieszę się. Cieszę się po prostu. Cieszę się strasznie, bo przed chwilą dostałam y, wspaniałą wiadomość od bardzo zadowolonej klientki, która y, kupiła u nas przepiękną Maryjkę. Myślę, że ta Maryjka czekała na nią i ja jej totalnie od razu powiedziałam, że ta Maryjka na nią czekała i to jest takie miłe. Subskrybuj! I w ogóle, Lulusiu, wielkie brawa dla Ciebie, bo nie pamiętam, kiedy ostatni raz zdarzyło się coś takiego, że sama z siebie wzięłaś kamerę i zaczęłaś coś nagrywać. Kurczę, aż Wam po prostu pokażę, bo jest tak piękne to stories. I ta Maryjka, i cała ta aranżacja. Tak się cieszę, po prostu mam najwspanialszych klientów na świecie. Właściwie klientki, bo w dziewięćdziesięciu procentach są to kobiety. A zaraz muszę jeszcze y, wychodzić, bo też spotykam się jeszcze z jedną klientką. Lulusia tam szaleje jakieś rzeczy, potem przychodzi pan na światłowód. Ja już bym chciała mieć to za sobą, bo coś dzisiaj, coś dzisiaj, no trzeba coś poopowiadać, trzeba żyć. Trzeba... Wiem, czego dzisiaj nie robiłyśmy. Nie tańczyłyśmy do Sara Perché ti amo dla dobrej energii. Posiadanie mnie w domu może być wykańczającym zajęciem, prawda?
Bardzo.
Mm, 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 mm. Mm, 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 mm. Che confusione, che ti amo, è un'emozione chi cresci piano piano. No chodź, potańcz ze mną.
Wiesz, że nie tańczę. A jak się wyłączy kamera i nikt nie patrzy, to pamiętasz, jak ja, co ja robię? A potem, co tak biodro boli, Szabelku?
Ej, mega super.
W tym wieku biodro może boleć.
Słuchaj, chciałam się po prostu podzielić. Podzielić się ogromną radością. I co? Czy powiedziałaś wszystkim, że wspaniałego dzionka, wspaniałej energii, wszystko jest jak najlepiej, wszystko jest dokładnie tak, jak ma być i wszystko się dzieje w najlepszym czasie?
Nie. <laughs>
<laughs> To ja wam to mówię.
Lustra nie mam na chwilę, bo sprawdzałam, czy wszystko w porządku jest ze ścianą, ale zobaczcie. Kupiłam nowe świece. Długo się zastanawiałam, czy kupić kremowe, czy kupić czerwone na święta, ale ja najbardziej lubię klasyczne białe świece, więc kupiłam czerwone. Kupiłam czerwone. <laughs> Kupiłam białe świece yy, i zawiesiłam sobie oczywiście yy, w moim kandelabrze. A tam czeka drugi. A tu kwiatek, który oczywiście co? No, yy, to do Was pytanie, bo Wy się pewnie znacie na roślinach. Co mu się dzieje? W całym domu jest bardzo dużo roślin i bardzo dużo monster i one świetnie sobie radzą. A ten na bufecie mm, kwiat sobie oczywiście w ogóle nie radzi. Niech mi ktoś poradzi, bo Wy się pewnie znacie. Co się tutaj wydarzyło? Co się tu wydarza? To, to już jak kupowałam, to on był taki zniszczony, ten liść po prostu, ale co się dzieje? Za sucho, za mokro, złe miejsce, za mało światła? Powiedzcie. No i pan był i się wszystko udało. Zajęło to trzy godziny, ale okazało się, że nie było żadnego problemu. Yy, nawet myślałam, że po prostu przez to, że tu jest taka specyfika i że trzeba trochę inaczej zrobić, to że zajmie więcej, ale Iza się pytała i pan powiedział, że jak robi takie rzeczy w bloku, to zajmuje około dwóch godzin, więc tylko godzinkę więcej to zajęło tutaj, więc jest w porządku. <clears throat> Trzeba zjeść jakąś kolację i pomyślałam, że wyciągnę Izę na jakieś mule. Mam taką ochotę na jakieś mule z bagietką czy coś takiego, ale się nie dała. Eee, więc może uda mi się po prostu, żebyśmy sobie wyszły z domu na spacer. Bo powiem Wam szczerze, że jak ma przyjść fachowiec, ja jestem taką osobą, która wszystko załatwi. Wszystko. Naprawdę. Ja potrafię bardzo dużo, jestem takim zadaniowcem, nie? Że dostaję zadanie, to szybko robię, wymyślam, jak jest problem, to go rozwiązuję. Ale jeżeli chodzi o fachowców, którzy mają przyjść i zrobić coś w domu, przez doświadczenia, jakie miałam, E, jedne remontowe. Po prostu ja nie mogę. Dostaję od razu kurwicy, jak widzę, jak ktoś coś robi albo coś psuje. I ja, mnie odcina. No, no po prostu poszłam, zamknęłam się w sypialni i sobie siedziałam i, i, i leżałam i oglądałam różne vlogi. A przy okazji jestem ciekawa, czy oglądacie jakieś vlogi innych osób. Jeżeli tak, to powiedzcie, kogo oglądacie. Może kogoś polecicie ciekawego i zacznę oglądać. <laughs> Ja, bym, ja bardzo się chilluję oglądając różne vlogi, naprawdę, a bardzo różne osoby oglądam. Oczywiście nie wszystko i nie wszystko po kolei, bo czasami jest tak, że po prostu nie mam na to czasu, ale jak leżę i nie mam w ogóle ochoty na żaden film, nie mam ochoty scrollować Instagrama, nie, nie mam ochoty czytać, nie mam ochoty pracować, nie mam ochoty robić nic w tym momencie, tylko coś tam sobie pooglądać, no to wjeżdża YouTube na pełnej. Zaraz tu przyniosę yy, i poukładam trochę w tej witrynie, bo wszystko wyniosłam, bo też myślałam, że może trzeba będzie ją przestawić, przesunąć i coś z nią zrobić, żeby można było w niej swobodnie yy, po prostu, wiecie, z nią pracować z tyłu i z przodu. Zapalę sobie lampeczkę. I już. O właśnie. A propos monstery, mówiłam wcześniej, że jedna z monster jest po prostu nienormalna. No to proszę, proszę, proszę zobaczyć. W przeciwieństwie do tej, która stoi na bufecie.
Masz inny kolor ust niż miałaś wcześniej.
No bo jednak chcecie wyciągnąć na jakiś spacer.
A,
Wiem, że to by się już nie chce, bo fachowcy cię zmęczyli. Znaczy fachowiec. Był jeden.
bardzo miły koleś.
Myślałam, że będzie z pięciu.
Wszystko poszło po naszej myśli, bo miałyśmy zajebiste nastawienie do sprawy.
Tak, właśnie mówiłam. Tak. To znaczy my nie, nie dopuściłyśmy, że tego się nie da zrobić, prawda? No ale to na chwilę pójdziemy sobie przecież tutaj niedaleko jakoś pospacerujemy. Ale tu usta umalowałam.
No właśnie z, z daleka zauważyłam.
Ej, bo wstałam taka blada, że po prostu jakby była sina. Będzie domowy chleb gryczany, bo dostałyśmy od mojego taty chleb gryczany, e, zrobiony po prostu z niepalonej kaszy gryczanej bio. Takiej, wiecie, zdrowej, czystej w ogóle. Mm. I on to jakoś, no nie wiem jak on to robi, ale jest bardzo dobry ten chleb. Mimo że to brzmi źle, chleb gryczany to, to, to jest naprawdę pyszne. Ja sobie wezmę z humusem, zjem i jakąś pastę albo coś, coś tam mam. Nie do zębów. To będzie przynudny vlog być może. Może nagram też układanie w tej witrynce. Kto to wie. Albo zaciągnę Inę do tego, żeby ułożyła w tej witrynce.
<laughs> Znam ten dźwięk.
Pip. Co robisz?
Robię sobie kanapkę.
Proszę to, to proszę ładnie jakoś przełożyć, szpachu. No co to tak? Wiecie co? Postarała się, prawda?
<laughs>
Ślichnęła mi tym humusem po tym chlebie tak jak byle jak. To jest taka malutka pa- miseczka pasty. Z czego? Z makreli i jajek? Czy z czego?
No najlepiej makrela z jajkami.
Naprawdę, zobaczcie, taki wielki talerz.
Aż to biednie wygląda, nie?
No po prostu.
Boże, jak pomarańczowo od tej żarówki.
No. Ale ja myślę, że to jest kwestia tego, że warzywa się skończyły. Nie mamy żadnych warzyw.
Musimy wejść do sklepu.
A ty co jesz?
Ja mam ten chlebek gryczany z miodkiem mazurskim i serkiem białym do smarowania. Ej, w ogóle...
Pasuje ci ten chleb do tego, do, do miodu?
No, to jest dziwne, ale to jest super. W ogóle wiesz, co ci powiem?
No.
Siedzenie z nogami złączonymi jest takie niewygodne i ja to od dziecka powtarzam.
Usiądź jak przystało na prawdziwą damę. Jak przystała na taką naszą prawdziwą damę. Herbatkę zimową na spacer zrobiłam. <laughs>
Czy ten spacer jest już nieodwołalny?
Tak. Chyba że bardzo dzisiaj nie chcę, to możemy nie iść.
Dobrze, to może teraz możemy się przyjść, ale trzeba przerwać montaż.
Mhm.
Za ile?
Zaraz.
Fajny ten spacer.
Fajne, prawda?
Mhm, tak odetchnęłam świeżym powietrzem.
No właśnie widzę.
Pyszna herbatka.
Pyszny popcorn. I siedzisz i montujesz.
Kocham popcorn! Kocham popcorn, kocham popcorn! Popcorn jest najlepszy.
A właśnie tak wygląda nasz spacer. Tak siedziała i montowała i pracowała, że ja się zajęłam czymś i mówię, zrobię sobie popcorn. Jak usłyszała z drugiego końca domu, że go chrupie, to jak zaczęła krzyczeć.
<laughs> No, bo słyszałam, że gryziesz, kłamczuszko. Jesteś jak żółwik kłamczuszek. Montaż całego światłowodu, podłączenie tego wszystkiego z niewielkimi trudnościami po drodze zajęło tyle godzin. Naprawdę myślałam, że tak w czterdzieści minut to temat zostanie ogarnięty, ale trwało to trwało no tak ponad trzy godziny. Także z rzeczy zaplanowanych w sumie yy, wyszło jajko. Wybaczcie, ale jakaś tak energia ze mnie spłynęła, bo miałam dzisiaj przez naprawdę cały dzień, o Jezu, jak się garbię, przez naprawdę cały dzień czułam taką super energię. Jak już Wam mówiłam, mnie męczą emocje, więc e, teraz jestem taka troszeczkę wyciszona, taka troszeczkę, troszeczkę przez też jakieś trzy godziny pracy przy komputerze, którą właśnie mam ze sobą, trochę spowolniona, ale w dzisiejszym vlogu zadecydowałam, że będzie kolejny odcinek naszego wspólnego kalendarza adwentowego, jedynego w swoim rodzaju. Otworzyłam na sto trzynastym dniu. Przyjrzyj się swoim znajomościom. Czy Twoje relacje z ludźmi są dobre dla duszy? Przyjrzyj się swojej sieci przyjaciół i najbliższych osób, tych, z którymi w tym okresie wymieniasz wiadomości i dzielisz życie. Z kim najczęściej wchodzisz w interakcje i jak one wyglądają? Jaki rodzaj energii wysyłasz i odbierasz? Jak to na Ciebie wpływa? Czy tęsknisz za innymi relacjami, za inną formą bliskości? Jak mógłbyś nawiązać relacje na wysokim poziomie? Jesteśmy tym, co przeżywamy, ale przede wszystkim tym, jak i z kim to przeżywamy. Dlatego nasz dobrostan, nasza energia, a nawet sukces zależą od rodzaju więzi, jakie tworzymy z innymi. Nazywam to budowaniem pięknych sieci. Myśl poniżej, właściwie komentarz autorki poniżej, trzy rodzaje więzi. No i teraz tak, jak czytamy tego pana? Josep Pla, Józef Pla.
Joseph Pla. W każdym razie ten pan, kataloński pisarz z drugiej połowy dwudziestego wieku, bardzo ceniony za kroniki i eseje, twierdził, że istnieją trzy rodzaje osób, z którymi wchodzimy w interakcję. Przyjaciele, znajomi i ledwo znajomi. Jednym ze sposobów zdrowego zarządzania tymi interakcjami jest niemylenie kategorii i mądre wybieranie przyjaciół, bo to właśnie oni mają największy wpływ na nasze szczęście. Buforowanie. <laughs> Jakbym była dobrą graficzką, to teraz wjechałabym tutaj takim ostrym loadingiem albo takim buforowaniem w kółku. W każdym razie są to bardzo prawdziwe słowa i faktycznie tak jest, że towarzystwo, w którym przebywamy, bardzo na nas wpływa i też wiem to z własnego doświadczenia. Bardzo łatwo jest na przykład popaść w takie bardzo narzekające towarzystwo i wiecie, narzekanie jest proste i jest bardzo przyjemne i bardzo łatwo pochłania. Także narzeka się z przyjemnością, natomiast jest to tak bardzo ciągnąca w dół energia, a jednak warto czasami ponieść jakąś niewygodę, na przykład oduczyć się narzekania właśnie na rzecz zmiany myślenia. I dobrze jest otaczać się ludźmi takimi, których podziwiamy, takimi, którzy są dla nas przykładem i świadectwem na to, że można niektóre rzeczy osiągnąć e, i po prostu nas ciągną w górę. I myślę, że trzeba bardzo odpowiedzialnie dobierać sobie przyjaciół. I to jest takie przesłanie. To był dla mnie koszt energetyczny, żeby się skupić. Zachęcam do docenienia. Ściskam Was bardzo serdecznie. Kocham Was oczywiście też bardzo, bardzo serdecznie. Wysyłam Wam wspaniałą energię. Energię krąży. Wymieniajmy się świetnymi fluidami, tak jak jest na przykład na spektaklach. Od razu czuć, czy jest publiczność taka, która wymienia się energią z twórcami, z osobami na scenie. To jest od razu całkiem inny odbiór. Także bądźmy dla siebie w obie strony tym najlepszym rodzajem publiczności, który fantastycznie odbija energię. Lovesy papsy, bye.